Come on!
O rany! Mila wyciągnęła z telefonu fontannę. Teraz kolej na Stellę. Potrzebujemy czekolady. Oto ona. Szybko przesuń palcem. To niesamowite! Dziewczyny mają prawdziwą czekoladową fontannę. Czas zaczynać nasz challenge. Chcę zacząć pierwsza. Zobaczmy, co dostałam.
Oh.
Wow, to kanapka. Fajnie. Och, pachnie bardzo smakowicie. Ciekawe, co dostanie Mila. Zaraz się dowiemy.
Hmm. Interesting.
Wow. Bagietka!
Oh.
Nieźle. Jestem gotowa, żeby spróbować mojej kanapki.
Hmm.
Chociaż chwilka, muszę ją najpierw zanurzyć w czekoladzie. Nadal wygląda apetycznie. Próbuję. Mmm, smakuje dosyć dziwnie. Może trzeba usunąć jakieś składniki? Na przykład cały środek. Ups! Zniknął w niewyjaśnionych okolicznościach. A teraz zanurzamy tylko chleb. Tak będzie na pewno smaczniej. Am? O tak, od razu lepiej. Ale czy to uczciwe? Okej, teraz kolej na Milę. Z chęcią spróbuję, tylko muszę wymyślić jak.
Hmm. Interesting.
O, już wiem! Przełamię bagietkę na dwie części. Stella, łap! A teraz za pomocą specjalnego gadżetu wydrążę ją w środku. Gotowe. I na koniec wleję czekoladę. Mila miała świetny pomysł. Ciekawe, jak to będzie smakować. Mmm, to jest super pyszne! Jestem zadowolona.
Hey!
Kto pierwszy zobaczy, co dostał? Mila, zaczynaj. Co tam jest? Ciasteczko z wróżbą. Sprawdźmy, co dostała Stella.
Come on!
Okej. O nie, to jajko! Rozumiem twoje rozczarowanie, Stella, ale nic na to nie poradzisz. Stella, jesteś przegrywem, zaczynaj! Okej, zaryzykuję. Może to nie będzie takie ohydne, skoro jest tu czekolada.
O, wpadłam na świetny pomysł. Zaraz zobaczycie.
Oh.
Ciekawe, co tym razem wymyśliła Stella. Precz z surowym jajkiem, a zamiast niego wezmę Kinder Niespodziankę. Nikt ich nie odróżni. Oszukałaś mnie, nic tam nie ma. Chyba mi się przewidziało. Jedz już swoje jajko. Nic na to nie poradzę, muszę zjeść. Ech. A? O rany, jakie to pyszne. No i jak? O, co za ohyda! Biedactwo. A teraz ja spróbuję moje ciastko. No dobra. Najpierw zanurzę je w czekoladzie.
Hmm. Interesting.
A teraz spróbuję. Mmm, jak fajnie chrupie. Chwilka, co tam jest w środku? Jakaś wiadomość. Patelnia z jajkiem? O rany, teraz Mila musi zjeść jajko. Lubię jajka, ale jajka z czekoladą to bardzo wątpliwe połączenie. Myślę, że wystarczy. To wcale nie wygląda apetycznie. Nie chcę tego próbować. Ojej, Mila, niepotrzebnie to zrobiłaś. Zobaczmy, co tym razem was czeka. Mila ma lizaka, ale Stella ostrą czerwoną papryczkę. Co za pech. Mila zaczyna. Lizak sam w sobie jest pyszny, a w czekoladzie będzie sto razy pyszniejszy. O tak, jak to apetycznie wygląda. Mm, już chcę tego spróbować.
Nice.
Rewelka. Stella, teraz ty.
Okay, boys.
Okej, zaryzykuję i spróbuję.
Interesting.
Mam nadzieję, że nie jest zbyt ostra. Wiecie co? Znowu wpadłam na fajny pomysł. Zanurzamy papryczkę w czekoladzie i zamiast ją gryźć, będę ją oblizywać.
Oh, no!
Czekaj, czekaj! Musisz jeść papryczkę, a nie oblizywać. Ech, miałam nadzieję, że to przejdzie. Wszystko będzie dobrze. Wszystko będzie dobrze. O nie! Cała buzia mi płonie! Pomocy! Pomocy! A, Mila, ratuj mnie! Stella nie miała szczęścia, ale chyba wszystko w porządku. Niestety nie można tego powiedzieć o lizaku Mili. To katastrofa! Mam teraz jakąś plamę.
Dziewczyny, pomóżcie sobie nawzajem z telefonami. Wow, Stella ma onigiri. A co z Milą?
What?
Butelka mleka dla dzieci? Ale Mila jest już za duża na taką butelkę. Od kogo zaczniemy?
Hmm. Interesting.
Ode mnie. Przy okazji wpadłam na pomysł. Muszę się przebrać. Jak wam się podoba mój strój samuraja? Tylko w czymś takim można jeść onigiri. Spróbujmy. Najpierw zanurzę je w czekoladzie. O, tak, im więcej czekolady, tym lepiej.
Hmm.
A? O nie! Co za ohyda! W ogóle mi się nie podoba. Ale muszę to zjeść. To w końcu challenge. Uff, dałam radę. Mila, teraz twoja kolej.
Come on!
Dobra, yy, spróbuję. Chwileczkę. Z czego się śmiejesz? Przypominasz mi małe dziecko. No właśnie. Potrzebujesz odpowiedniego stroju. O wiele lepiej. Myślisz, że to zabawne? Też mam pomysł. Otwieramy butelkę, podstawiamy ją pod czekoladową fontannę i napełniamy czekoladą. Zamykamy. I gotowe.
Hmm.
Jeszcze zdejmę ten śmieszny kostium.
Oh.
Teraz całość troszkę wstrząśniemy i uzyskamy fantastyczne mleko czekoladowe. O tak, super!
What?
Wspaniale! Ekstra! Mila, daj mi teraz wybrać. O nie! Masz pechową rękę, Stella. Wybrałaś mi cytrynę. Jest bardzo kwaśna. Jak ja mam to zjeść? Już chcę to zobaczyć. A co ja mam? Wow, to pistolet zabawkowy. Ciekawe. Oh, Wygląda fajnie. Poważnie? Stella ma zabawkę, a ja cytrynę? Stella, co ty z tym zrobisz? Wyglądasz jak prawdziwy szpieg. Wypróbuj zabawkę w akcji. Okej. Napełniłam pistolet czekoladą i teraz mogę nią strzelać. Am? Jak super! Będę strzelać czekoladą do góry i łapać ją buzią. Smacznie i wesoło. Mila, co tak siedzisz? Cytrynka na ciebie czeka. Nie chcę jej próbować. Ale nic z tym nie zrobię. Podzielę ją na dwa kawałki. Udało się!
A teraz muszę ją zanurzyć w czekoladowej fontannie. Mam nadzieję, że cytryna w czekoladzie nie będzie taka kwaśna. Och, życzcie mi szczęścia. Ojej, co za kwasota! Ej, halo, to nie wszystko. Musisz ją ugryźć, no dalej. Jesteś taka okrutna, ale z ciebie koleżanka. O rety, aż mi całą buzię wykrzywiło od tego kwasu. Co za masakra. Skończyłam, zrobiłam to. Brawo, naprawdę ci się udało. Możesz prysnąć mi do buzi czekoladą, proszę. No dobra. Prosto do celu. Mogę jeszcze? Jeszcze? No okej. Strzelam. Ej, co ty zrobiłaś? Jestem cała w czekoladzie. Ale świetna zabawa. W sumie masz rację i czekolada jest pyszna.
Nice.